Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. To był bardzo dziwny i ciekawy tydzień na warszawskiej giełdzie. Rynek rósł i to pomimo braku wyraźnych pozytywnych sygnałów z gospodarki i, co najdziwniejsze, wbrew zachowaniu największych światowych parkietów. Żeby było jeszcze dziwniej, w tym samym czasie mieliśmy do czynienia z mocnym osłabieniem złotówki wobec praktycznie wszystkich głównych walut. Zacznijmy analizę może właśnie od złotówki. Jeśli połączymy spadki wartości polskiej waluty z wycofywaniem się inwestorów z rynku obligacji, to jesteśmy w stanie racjonalnie wytłumaczyć ten rajd złotówki w dół. Warto też dodać, że polska waluta nie była w tym działaniu samotna. Traciły praktycznie wszystkie waluty tzw. krajów rynków wschodzących. Dlaczego jednak w tym samym czasie rosły ceny akcji? WIG w tydzień podniósł się o solidne 3,6%, podczas gdy amerykański S&P 500 czy brytyjski FTSE 100 spadły o ponad 1%, a japoński Nikkei 225 o prawie 6%. To spora zagadka i zaskoczenie dla rynku, które próbuje się tłumaczyć symbolicznym podniesieniem finalnego odczytu PKB Polski za pierwszy kwartał z 0,4 do 0,5% oraz powszechnym oczekiwaniem, że Rada Polityki Pieniężnej będzie w bieżącym tygodniu nadal obniżać stopy procentowe. Jest też koncepcja, która mówi o tym, że inwestorzy nastawieni spekulacyjnie realizują zyski na rynkach, które dały bardzo dobrze zarobić, jak giełdy japońska czy turecka, i szukają niedowartościowanych rynków, aby się na nie przesiąść ze swoją gotówką. Pytanie tylko, jeśli to zagranica miałaby zacząć kupować polskie akcje, to czemu osłabia się złotówka? Oczywiście popyt mogą też generować krajowi inwestorzy, w tym zarządzający funduszami inwestycyjnymi i emerytalnymi, którzy dość powszechnie deklarują chęć akumulacji akcji w portfelach przez siebie zarządzanych. To wszystko oczywiście mogłoby zwiastować szansę na dalsze wzrosty na polskiej giełdzie, tak wyczekiwane od miesięcy marazmu przy jednoczesnym biciu rekordów na zachodnich parkietach, ale nie łudźmy się, jeśli miałoby dojść do poważniejszych przecen w Japonii, przede wszystkim w USA, to utrzymanie byczych nastrojów w Polsce jest nierealne. W tym tygodniu inwestorzy będą czekali na posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, na którym mogą zapaść jakieś decyzje w sprawie działań banku na rzecz stymulowania wzrostu gospodarki strefy euro, borykającej się z rosnącym wciąż poziomem bezrobocia.
Będą też ważne dane z rynku pracy w USA, chodzi o poziom bezrobocia, które mogą podbudować ostatnio lepsze od oczekiwań dane dotyczące nastrojów konsumentów i przedsiębiorców. W Polsce będzie się oczekiwać przede wszystkim na posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. Prognozy analityków są zgodne, kolejna obniżka stóp procentowych przynajmniej o 0,25% jest prawie oczywista, co może wcale nie pomóc złotówce, która straciła w zeszłym tygodniu po 10-12 groszy wobec franka, euro i funta i około 5 groszy wobec dolara. Wzrok wielu inwestorów będzie też skierowany na wykres giełdy japońskiej. Gdyby przecena z ostatnich dwóch tygodni miała być kontynuowana, to może to zniechęcająco podziałać zarówno na posiadaczy akcji na innych rynkach, jak i tych, którzy zamierzają akcje kupować. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnego tygodniowego komentarza ekonomicznego w następny poniedziałek.